W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dziś sprowadź mi duszę oziębłe i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Dusze te najboleśniej ranią serce moje, największej odrazy doznała dusza moja w Ogrójcu od duszy oziębłych. One były powodem, iż wyspowiedziałem Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, jeżeli jest taka wola Twoja. Dla nich ostateczną deską ratunku jest uciec się do miłosierdzia mojego. Jezu najlitościwszy, który jesteś litością samą, wprowadzam do mieszkania najlitościwszego serca Twego duszę oziębłe. Niechaj w tym ogniu czystej miłości Twojej rozgrzeją się te dusze zlodowaciałe, które podobno do trupów takim Cię wstrętem napawają. O Jezu najlitościwszy, użyj wszechmocy miłosierdzia swego, pociągnij je w sam żar miłości swojej i obdarz je miłością świętą, bo Ty wszystko możesz. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze oziębłe, które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Ojcze miłosierdzia, błagam przez gorączkę mego Syna Twego i przez 3 tygodnie konanie Jego na krzyżu. Pozwól, aby i one wysławiały przepaść miłosierdzia Twego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiony. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Podwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego miłosnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj
się nad nami i nad całym światem.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny,
zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
<clears throat> Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
<clears throat> Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
<clears throat>
Legendary shit, when they see me, they salute. Blew the brains out the coop. Inside peanut butter, outside ooze. If I tell them, they gon' shoot. Respect my move. I'm a rap guy when it comes to the music. Respect my moves. Yeah.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, oto wszystkie nieśmy dni, Niech podaje wiek wiekowi ten triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Z martwych powstał Pan prawdziwie. Alleluja, Alleluja. Z martwych powstał Pan prawdziwie.
Bóg zapłać za obecność na koronce.
Alleluja. Zwycięzco śmierci, Chryste nasz Panie, Alleluja. Pokaż światu swe